Żarłok.
Macie rację, będą rewelacje. Muzeum w Luwrze odsłoni dzisiaj swój najnowszy nabytek. Tajemnicza rzeźba wykonana z utwardzonej lawy została niedawno odkryta na najwyższym tybetańskim szczycie górskim przez kuratora muzeum pana Kubdela.
Adrien.
Marinette, przyszłyśmy tu dlatego, że chciałam wam pokazać, co odkryłam na temat superbohaterów, a nie żebyś gapiła się na Adriena. Możesz to robić codziennie w szkole.
Super Adrienów. Aj, bohaterów! Zamieniam się w słuch.
Otóż superbohaterowie, tacy jak Biedronka i Czarny Kot, czerpią moce z magicznych klejnotów zwanych mirakulami.
E, obiecałaś, że nie będziesz drążyć tematu Biedronki, żeby nie narażać jej na zdemaskowanie.
O, to prawda, ale to nie ma nic wspólnego z jej tożsamością. Zamierzam pomóc Biedronce dopaść Władcę Ciem i chyba odkryłam związek między superbohaterami, Władcą Ciem i mirakulami. Jestem przekonana, że Biedronka, Czarny Kot i pozostali bohaterowie byli od wieków ukazywani w sztuce. Aż z nieznanej przyczyny zniknęli i świat o nich zapomniał. Zostało nam tylko to, Biedronka ze starożytnego Egiptu. A tu Czarny Rycerz, a może Czarny Kot posiadający miraculum. Idziemy!
Hmm.
A tu dama, czy może superbohaterka z motylami. I jeszcze Herkules, albo posiadacz miraculum lwa.
Czekaj, to istnieje też Miraculum lwa? A dlaczego nie Miraculum króliczka?
Wiecie, że w dawnych czasach malowano rzeźby? Większość farby z biegiem lat zniknęła, ale mikroskopijne pigmenty pozostały. Dzięki tej aplikacji można zobaczyć jej oryginalny wygląd. A teraz najważniejsze. Wszystkie te dzieła są ze sobą powiązane. Mają ten sam symbol. Spójrzcie, jest na każdym z nich. To jest symbol tajnego stowarzyszenia. Jakby jakiś zakon strażników od zarania dziejów trzymał pieczę nad superbohaterami.
Hmm, taki znak jest na tybetańskiej rzeźbie znalezionej przez tatę.
Ach, to nic takiego, tylko zawroty głowy.
Natalie, co się stało? Może lepiej wracajmy do domu.
Według mojego taty ta tybetańska figura ma około dwustu lat.
Z tego co wiem, przez ostatnie dwieście lat nie było żadnych superbohaterów z mirakulami.
Więc ta rzeźba jest ostatnim śladem po mirakulach.
Dopiero niedawno pojawili się Biedronka i Czarny Kot, by walczyć z Władcą Ciem.
Ale numer!
Mój film pomoże Biedronce zdemaskować Władcę Ciem.
Czekaj, chcesz opublikować tę teorię na Biedroblogu?
Właściwie to już udostępniłam filmik.
Tajemnica mirakulów, absolutny odjazd!
No jasne, odjazd, tak? E, niesamowite, na pewno Biedronka będzie zachwycona twoim odkryciem. Władca Ciem również. A, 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 a muszę już lecieć. Zapomniałam odrobić lekcję, to na razie.
To jest jak symbol tajnego stowarzyszenia. Jakby jakiś zakon strażników od zarania dziejów trzymał pieczę nad superbohaterami.
To moja wina, mistrzu, przepraszam, niepotrzebnie powierzyłam jej wtedy Miraculum.
Alia to doskonała dziennikarka. Prędzej czy później odkryłaby tę tajemnicę skrywaną od stuleci. Ale spokojnie, to nie doprowadzi władcy ciem do nas.
I ten sam symbol widnieje na rzeźbie, która dotarła do Luwru w tym tygodniu.
<gasps> Niemożliwe! To jest niemożliwe! Już po nas!